W sobotę 21 września na kościerskim rynku odbyło się wyjątkowe spotkanie. W godzinach od 10 do 12 mieszkańcy mieli okazję spotkać się z władzami miasta w otwartej przestrzeni.
Szanowni Państwo, burmistrz tradycyjnie tak się przyjęło, przyjmuje mieszkańców we wtorki w urzędzie, ale my chcemy wyjść na zewnątrz. Nie wszystkim pasuje ten wtorek, nie wszystkim pasuje dana godzina, a dzisiaj w sobotę mamy ładną pogodę. Każdy z mieszkańców, który ma dzisiejszy dzień wolny, może przyjść, może porozmawiać nie tylko z burmistrzem, ale są radni, są naczelnicy wydziałów, czyli pracownicy merytoryczni. Można przyjść, swoją sprawę załatwić, a już widzę, że taka formuła się sprawdza, będziemy częściej wychodzić, może nie tylko w rynku, ale również w inne rejony miasta.
Moje założenie było cały czas takie, idąc do rady, żeby skupić się maksymalnie na kulturze. Na kulturze, która tutaj w mieście no, lekko, że tak powiem, utykała. Więc od kolejnego sezonu letniego będę naciskał jak najbardziej, żeby wachlarz tych wszystkich imprez był dużo lepszy, dużo szerszy, żeby i młodzi, i starsi mieli coś dla siebie z tego wszystkiego. Co z tego wyjdzie, zobaczymy, ale będziemy robili wszystko, żeby naprawdę było ok pod względem tych imprez. Też mi zależy, żeby przywrócić dawne finały Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Też chciałbym tutaj skorzystać z archiwum mojego taty i żeby znów poczuć ten klimat, który dział się kilkanaście lat temu, żeby była większa interakcja pomiędzy mieszkańcami a prowadzącymi. Jest to fajny, szczytny cel i myślę, że warto to odświeżyć i jeszcze raz z większą energią uderzyć w Państwa stronę.
Dzięki zaufaniu pana burmistrza, który powołał mnie na stanowisko zastępcy, w zakresie mojej działalności jest m.in. oświata, sprawy społeczne, sprawy kulturalne, promocja. To są te działy, którymi zajmowałem się przez całą moją karierę zawodową przez przeszło 20 lat i teraz to swoje doświadczenie i tą wiedzę chcę wykorzystać na rzecz naszych mieszkańców. Jeżeli chodzi o sprawy kulturalne, to chcemy, aby ten poziom imprez kulturalnych był na wyższym takim poziomie, aby te imprezy były organizowane częściej, aby te imprezy były skierowane typowo do mieszkańców. To już robimy. Przypomnę chociażby, że z naszej inicjatywy w tym roku podczas sierpniowych koncertów na naszym rynku gościli nasi lokalni wykonawcy. Jeżeli chodzi o oświatę, to tutaj też to jest jeden z naszych priorytetów. Na bieżąco remontujemy nasze placówki oświatowe. Chcemy, aby zarówno te warunki pracy i nauki dla nauczycieli, jak i dla uczniów były jak najlepsze. Jeżeli chodzi o pomoc społeczną, to tutaj bierzemy udział w spotkaniach i myślimy bardzo mocno o sprawach prospołecznych. To jest zresztą priorytet obecnego rządu, jeżeli chodzi o te sprawy prospołeczne. Oczywiście infrastruktura jest bardzo ważna, ale te działania prorodzinne, prospołeczne są niezmiernie ważne i też się zastanawiamy tutaj nad opieką wytchnieniową między innymi. Chcemy, aby w Kościerzynie też takie inicjatywy miały miejsce.
Nie, to jest w ogóle ciekawy proces, bo nie wiem, no zresztą Państwo pewnie wiecie, że byłem kandydatem na burmistrza, a dzisiaj współpracuję z Moim kontrkandydatem, czyli Dawidem Jereczkiem. Próbujemy wspólnie rozmawiać. Atmosfera układa się bardzo dobrze, przynajmniej na razie, także no, widać tą zmianę w urzędzie, widać to, że coś się dzieje. Dzisiaj jesteśmy na rynku, rozmawiamy z mieszkańcami, pozytywne zmiany. Nasz program jest bardzo spójny, mamy wiele rzeczy, o wielu rzeczach mówimy tym samym głosem, a mi przypadła ta okoliczność, że mogę nadzorować tą realizację naszego praktycznie wspólnego programu.
Z perspektywy przewodniczącego Rady Miasta mogę powiedzieć, że do zadań przewodniczącego głównie należy prowadzenie obrad Rady Miasta i organizowanie pracy całej Rady Miasta. Z mojej perspektywy wydaje mi się, że ta współpraca wszystkich radnych wygląda dobrze. Też świadczyć o tym może na przykład to dzisiejsze wydarzenie, gdzie radni również wychodzą do mieszkańców, gdzie wspólnie z panem burmistrzem tutaj zaproponowaliśmy takie wydarzenie, żeby wyjść do mieszkańców, a nie wyłącznie być zamkniętym w urzędzie i oczekiwać na mieszkańca, ale chcemy również wyjść, zapytać się mieszkańców o ich zdanie, o ich, jakie mają problemy, ich spojrzenie, wizję na nasze miasto.
Współpraca z wszystkimi radnymi układa się bardzo fajnie, naprawdę, zresztą to są bardzo merytoryczne rozmowy, dyskusja zarówno na radach, jak podczas prac komisji jest na bardzo wysokim poziomie, więc mimo jakichś tam różnic, które nas mogłyby w opinii czyjejś podzielić, no nie ma takich sytuacji. Staramy się gdzieś tam zawsze znaleźć w formie dialogu tutaj jakieś takie wspólne punkty odniesienia. A jeżeli chodzi o najbliższe wyzwania, no na pewno są to kwestie budżetowe, czyli musimy się jakoś odnaleźć w tej trudnej rzeczywistości budżetowej, którą zastali obecni burmistrzowie, pan burmistrz z panem zastępcą, no i wypracować jakimiś wspólnymi pomysłami to, od czego zaczniemy gdzieś tam tutaj zmianę w Kościerzynie. Moim osobistym wyzwaniem jest na pewno poprawa jakości, jeżeli chodzi tutaj o edukację. My mamy edukację, która jest świadczona na bardzo wysokim poziomie, natomiast no, nie ukrywam, że brakuje nam troszeczkę infrastruktury. Jednym z takich wyzwań to jest na pewno sala gimnastyczna przy szkole podstawowej numer 4. Ta sala tam musi po prostu powstać, bo brak tej sali no, działa na niekorzyść tutaj dzieci już przez wiele lat, tak, ale no musimy, w końcu musimy, bo to tak nie może być.
Moja historia jest bardzo krótka, bo ja zacząłem pół roku temu raptem i tak naprawdę ciągle się uczę i jestem zaskoczony w ogóle ilością spraw, którym zajmuje się miasto. Nie zdawałem sobie z tego sprawy, ile rzeczy różnych może nas dotykać. Szczególnie chciałbym się zająć tym, żeby mieszkańcy do tej rady czasami przyszli pogadać i sprawy swoje wyartykułowali, bo ja mam wrażenie takie ze swojego doświadczenia poprzedniego, że ja tak naprawdę nie wiedziałem, gdzie mam iść załatwiać pewne sprawy i chciałbym, żebyśmy wyszli, to co robimy w tej chwili, żebyśmy wyszli do mieszkańców i żebyśmy wiedzieli, gdzie jest problem i jak możemy im pomóc.
Ja jestem dostępny dla mieszkańców o każdej porze. Ze względu na wykonywany zawód na co dzień, a jestem listonoszem, mam styczność z mieszkańcami i tak naprawdę te problemy Są na co dzień do mnie kierowane. Staram się z poprzednim, jak i z obecnym burmistrzem te wszystkie problemy mu przedstawiać i rozwiązywać je na bieżąco. Dlatego też nie składam może interpelacji w Radzie Miasta, ale składam zapytania na sesji bezpośrednio, gdzie mogę uzyskać odpowiedź i kolejnego czy też następnego dnia zwrócić się do mieszkańców, dając im konkretną odpowiedź na ich zagadnienia, problemy.
Bardzo dużo się zmienia, a dowodem na to jest otwarcie na mieszkańców, to co dzisiaj się dzieje. Jesteśmy wszyscy na rynku kościerskim, rozmawiamy z mieszkańcami o ich problemach i wydaje mi się, że to jest bardzo ważne.
Wśród mieszkańców, którzy pojawili się w sobotę na płycie kościerskiego rynku, znaleźli się także radni powiatu kościerskiego.
Uważam, że jest to bardzo dobry pomysł pana burmistrza i powinni to także radni powiatowi w ten sam sposób spotykać się z mieszkańcami naszego powiatu kościerskiego.
Pan burmistrz Jereczek nie jest osobą nową. Był zastępcą burmistrza w poprzedniej kadencji kilka lat. Widać, że jest próba innego spojrzenia, innego stylu, chociażby takie spotkanie jak tutaj publiczne. Nigdy nie będziemy mieli tutaj wielkich fabryk, wielkich kopalń. Jeżeli chodzi o chociażby tereny po wydobyciu żwiru, je można przekształcić w piękne tereny rekreacyjne, a my musimy budować to, czego dzisiaj brakuje na rynku. Dobrych, wysoko kwalifikowanych usług medycznych, okołomedycznych. To są wiodące dziedziny też pod kątem nowoczesnych technologii. Szpital jest na pewno taką jednostką, wokół której można budować przyszłość tego miasta i przyszłość powiatu. Mamy wszelkie walory turystyczne, mamy dobre położenie, dobre skomunikowanie, chociażby poprzez kolej metropolitalną, więc czerpać z tego dorobku, który już mamy i budować nowe kierunki, tak aby młodzi ludzie powiedzieli, tak, chcę tutaj mieszkać, chcę tutaj żyć, to jest moje miejsce wybrane.